W tej partii Olesia grała czarnymi i Grzesiek grał białymi. Mhm. Nietypowy trochę ruch czarnego, takie, takie kuse rozszerzenie, ale trochę jest takie w stylu Olesji, że budowa grup zamiast, zamiast tam oddawania mojo przeciwnikowi, to po prostu budujemy silną grupę. Wyskok, no tak, to ma sens. Teraz, teraz kamień białego jest troszkę, troszkę w niebezpieczeństwie. Białe wyskoczyły. Mhm. Mhm. Tutaj można, można zaatakować białego. Jeżeli, jeżeli e, kamień jest daleko, to istnieje takie uderzenie z drugiej strony ciekawe, po którym białemu jest dosyć trudno. Hmm, zaraz, czy można w ogóle tak zagrać wręcz? Czy zginiemy? Nawet jak zginiemy, to to może nie być takie złe. To mi wygląda na jakieś tam ko, ale stopniowe. Dwustopniowe. Hmm. Czy to jest najlepszy sposób, jak mogą zagrać czarne? Może można też po prostu od dołu. I jeśli białe tu, no to wtedy biada białym. A jeśli białe, nie wiem, tu, no to też czarne sobie wygodnie żyją, przyjemnie. Mm-hmm. Białe mogą też zagrać jakoś inaczej, no ale to jest dużo wariantów tutaj. Czarne wyskakują. Trochę taki spolegliwy ruch. I teraz Gisel po prostu dograł, natomiast pewnie lepiej dograć już tak solidniej. Jeżeli białe wskoczą na, do czarne wskoczą na narożnika, to tam nie ma aż tak dużo miejsca, żeby przeżywać. Chociaż może i tak wystarczająco. Hmm. Może można zagrać takiego pipa, pipa. Wyskoczyć tu. No nie jestem pewien. Ten ruch jest trochę nietypowy, bo czarne nadal mają możliwość zagrania takich ruchów bardzo ładnie. Tylko następny ruch czarnego jest absolutnie karygodny. Celem tego uderzenia i wydłużenia, kiedy mamy do czynienia z takim narożnikiem na wpół obronionym, jest sansan oczywiście. Przeżywamy sobie w sansanie i super. Tutaj jest możliwość obrony przez, przez białego, ale no nic to nam nie szkodzi, bo nawet to cięcie no, no nie jest zbyt dużym sukcesem dla białego. Sansan za to jest bardzo dużym sukcesem, a czarne zagrały tu i pozwoliły białemu wzmocnić swoją słabość, no nie w sentę, w sensie po prostu czarne zagrały wymianę, które, która pomogła białemu. To jest, to jest bardzo złe, bardzo niedobry ruch czarnego. Należało grać w Sansana. Teraz białe zagrały pip i wychodzą. Mhm. Rozumiem. Ale następny ruch białego jest niezrozumiały. To jest zły kształt, po którym czarne mogą po prostu zagrać pipa i rozciąć białego, pchnąć i sobie teraz przeżyć. Czy to całkiem żyje? Może tak nie całkiem, ale w dużej mierze. Hmm.
No ogólnie zabijanie tej grupy byłoby dość, dość trudnym zadaniem. A no czarne rozcięły białego. E, oczy czarnemu niszczy. Aha. A, no właśnie, ale tak naprawdę nie niszczy, nie niszczy oczu, tylko tworzy słabość w kształcie. A można było po prostu wyskoczyć zwykłym ruchem albo nawet wydłużyć. No i też, no, jeśli czarne będą dalej pchały, to możliwe, że później będą, będą grały tu. O siedem to ruch, który czarny mógłby zagrać. A, no to prawda, to prawda, ale nie tylko o siedem to jest ruch, który czarny mógłby zagrać, też, też, też N siedem. Um, no dobra, no, no, no w porządku, ale ruch białego po prostu pozostawił słabość w kształcie. Czarne teraz bardzo, bardzo spolegliwie po prostu przeżyły. Zazwyczaj takie przeżywanie jest, jest nieefektywne i no lepiej było oczywiście próbować ciąć, albo też może próbować robić jakieś inne rzeczy. Czarne tak przeżyły, dość powolne to są ruchy. Teraz białe rozcięły czarnego, ale nie do końca wiadomo po co, ponieważ czarne tutaj z łatwością przeżywają. Takim ruchem się po prostu łączą. Tutaj nie da się chyba tego rozciąć. Tak, nie da się, po prostu jest to niemożliwe, niewykonalne. Ym, więc to cięcie nie wiadomo czemu służy, jeśli też centrum czarnego jest w miarę bezpieczne. Yy, I zamiast tego pewnie lepiej było po prostu zagrać tu, a w przyszłości bardzo możliwe, że jakimiś innymi ruchami będziemy atakowali ten kształt. Ym, no a jak na razie po prostu można to zignorować. Dobra, w grze poszło tak i teraz niedobry ruch czarnych, niepotrzebna wydłużka, bo przecież możemy, możemy zagrać tu. Olesia pewnie się bała tego, że czarne, że białe mogą zagrać tu i tu i jest to trochę nieprzyjemne, ale wcale nie jest to takie nieprzyjemne. To po pierwsze, a po drugie możemy też zawsze odpowiedzieć w taki sposób. A ta wydłużka dała tylko białemu zewnętrze. No i teraz białe sobie wzmacniają kształt. Trochę nie jest tutaj tak przyjemny ten kierunek gry, bo nie zyskujemy zbyt dużo. Trochę, trochę jakbyśmy brali damę, ale też nie da się tego uniknąć, bo, bo jeśli, jeśli tu nie zagramy, nie wiem, zagramy tu, no to, no to będzie zbyt bolesne. To jeśli czarne będą kontynuowały, później też pip będzie, będzie troszkę nieprzyjemny. Także białe kontynuują, no ale jak, jak już będzie można, to dobrze, dobrze przestać kontynuować. A, a tak, no to myślę, że w tej chwili to już jest dobry, po, dobry moment, żeby, żeby po prostu zagrać normalny ruch. Nawet jak czarne tam złapią, no to to nie jest, no, dostają siłę, która jest natychmiastowo zniwelowana przez te ruchy e, białego na bandzie. A jeśli czarne będą grały ambitnie, no to w przyszłości, w przyszłości bardzo możliwe, że Aji zostanie, zostanie zaktywowane. Um, No właśnie tak, aktywna si-, aktywne niszczenie siły, ale w praktyce to chyba bardziej było, y, trochę dostawienie czarnemu siły. Y, nie trzeba było tym wychodzić już teraz. W sensie, jeśli czarne byłyby trochę słabsze, to tak, ale tu wydaje mi się, że czarne w miarę, w miarę łatwo sobie poradziły z kształtem. Chociaż no dobra, może białe też stworzyły sobie całkiem ładne coś, od czego będzie można później zagrać jakiś taki ruch i cieszyć się swoją lewą bandą. Jak na razie białe nadal atakują czarnego. Mm, tutaj dość nietypowe, żeby nie odpowiedzieć. Raz. Hmm. Mm. Tak, czarne tu się zabezpieczają. No i taki, taki ciekawy rezultat. Wygląda na to, że białe się wzmocniły, czarne się połączyły, zdobyły kilkanaście punktów, ale białe tutaj też mają sporo punktów, tak z piętnaście, dwadzieścia pięć, tutaj też bardzo dużo, z dwadzieścia to razem czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, plus coś dostaną na tamtej bandzie, a jeszcze komi, czyli sześćdziesiąt punktów plus potencjał mają białe, a czarne mają tak, powiedzmy piętnaście, dwadzieścia, potencjał. Dobrze dla białego raczej, ale czarne nadal mogą kłaść presję na grupę białych i to daje czarnemu szansę na zwycięstwo. Czarne grają tu i białe mogły w tej chwili bardzo spokojnie po prostu odpowiedzieć. Niech tam czarne nawet sobie dograją w rogu. Białe mają prawdopodobnie po prostu więcej, więcej punktów. Mm, natomiast białe wlazły do rogu, bo pewnie białe pomyślały, że to jest najprostszy sposób wygrania partii, że zabierzemy czarnemu ten narożnik. Czarne zagrały bardzo dziwny, dziwne shimari, takie dalekie, ym, po którym bardzo łatwo jest przeżyć w narożniku i że po prostu sobie tutaj przeżyjemy i czarne będą miały za mało punktów, ale czarne będą miały, yy, będą miały cel ataku i dlatego tak naprawdę partia będzie nie taka trudna dla, dla czarnego, w sensie będzie trudna, ale, ale będzie tam jakiś cel. Także lepiej, lepiej było po prostu zagrać bezpieczny ruch, który daje nam punkty i jednocześnie wzmacnia grupę. Jeśli czarne się wzmocnią, to wtedy gramy na styku dwóch terytoriów. Um, tak, tak, tak. I teraz białe zamiast kontynuować tak jak w Joseki, co by dało nam sentę i pozwoliło nam zagrać tutaj, chociaż no trochę boli to, że, że czarne zagrają tak. To może nie, może białe, może białe by kontynuowały, no ale wtedy właśnie czarne zagrają tam ten duży ruch. Nieważne, to jest Joseki, natomiast białe postanowiły, że przeżyją, no tylko że to jest życie na małą skalę, które nie nazywa się w ogóle Joseki. Um, hmm.
No cóż, czarne zyskały ściankę, straciły punkty, ale zyskały cel ataku. W tej chwili też białe nadal pewnie mają przewagę, więc wystarczy, że przeżyją i będzie w porządku. Tylko jak przeżywać? Żeby, żeby tutaj nie okazało się zaraz, że są punkty cięcia. Przepraszam, chyba nie tak, tylko tak. Mm. No właśnie, tutaj teraz zaczyna biały cierpieć. Oj, przepraszam. Tak, tak, tak. No i zaraz się okaże, że białe zostaną odcięte i nagle nie wiadomo, czy białe nadal mają, mają przewagę. Czarne wydłużyły, białe teraz bardzo ładnie zagrały taką pseudogetę i zyskały zewnętrzne, natomiast następny ruch białego jest oczywistym błędem. Nie gra się takich Atari. To bardzo ważne, żeby to zapamiętać. Jeżeli możemy zagrać raz Atari i połączyć, to albo gramy Atari i łączymy, ale bardzo często zamiast tego lepiej jest po prostu zagrać tenuki. Białe zagrałyby tu i co teraz czarne mogą zrobić? Czarne nie mogą wyjść, na pewno nie skokiem, bo białe po prostu połączą. Jeśli czarne wychodzą tak o, to teraz przecież białe nie zagrają tu, tylko zagrają tu. I jak coś, to mogą nawet poświęcić trzy kamienie. Jeśli czarne grają tu, to białe tu i oczywiście, że nie tu, żeby nie zostawiać punktów cięcia, tylko tutaj. I jak coś, to można zawsze poświęcić trzy kamienie, jeśli trzeba. A chyba nie trzeba akurat. Ale jeśli byłoby trzeba, to można. Także wymienić raz to jest bardzo duży błąd, podstawowy błąd w kształcie. Teraz znacznie łatwiej będzie czarnemu walczyć, bo tutaj daje się po prostu przeciąć. Białe grają aktywnie, też niepotrzebnie, bo można zagrać, zagrać nieaktywnie i wygrać grę, bo białe mają po prostu więcej punktów nadal. Natomiast białe próbują, próbują zrobić coś więcej, no i nagle się zaczyna robić problematycznie. Teraz chyba stracimy pojedynczy kamień, no ale też nie tak źle, no bo, no bo cała grupa przeżywa, więc możemy sobie znowu policzyć punkty i raczej będzie na naszą korzyść. A czarne parły za bardzo, za daleko i nagle zginęły wszystkim. No to teraz próbujemy ratować sytuację i przynajmniej przeżyć tą grupą jako całością. Natomiast nie ma tutaj za bardzo dwojga oczu, jest jedno oko tam i może zalążek oka tu. I jest to bardzo nieprosta, nieprosta sytuacja dla białego. Tu, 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 tu. Białe zdołały dostać coś na zewnątrz, ale czarnemu wystarczy do zwycięstwa odcięcie. Niestetyż. Czarne najpierw jeszcze dobra wymiana i teraz odcięły. No i mimo że białemu udało się tutaj bardzo sprytnie odciąć, odciąć całą dolną bandę, to czarne mają tak naprawdę dużą przewagę. I czarne zwyciężyły.
Także białe nie zdołały zakończyć gry, w której miały przewagę. Nawet w tej chwili nie było to trudne zadanie. Wystarczyło pozwolić czarnemu na odcięcie części i zabezpieczyć resztę. Tak? Ile mają białe? dziesięć, no z dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, a czarne mają tak. No nie wiem, licząc optymistycznie, to tak z dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt nawet, sześćdziesiąt nie starcza czarnemu. Czarnemu po prostu nie starcza na zwycię-, do zwycięstwa. A odpowiadając na typowe pytanie Olesi, gdzie był główny błąd Olesi, wydaje mi się, że tutaj. Po pierwsze tu duży błąd, a po drugie tutaj zbyt asekuranckie przeżywanie, kiedy można było po prostu zagrać taki, taki wredny kontratak. No i co do zasady, ten ruch na S siedem no, rzadko jest grywany. To jest taki ruch z książki y, dotyczącej, nie wiem, gry na, gry na handicapach, książki dla, y, dla początkujących, że tutaj ta grupa zawsze może przeżyć takim ruchem. Ale w praktyce jest to bardzo rzadko grywane. Znacznie lepiej jest wychodzić grupą niż przeżyć, y, zdobywając zaledwie dwa punkty, a poza tym oddać białemu bardzo duży narożnik. Bo przecież ten ruch za-, zabija, zabija Aji w narożniku. Hmm. Także to jeden błąd czarnych. Tutaj dobrze raczej pograne. Tutaj próbujemy nadal y, trzymać białego słabym. No i tutaj w zasadzie dobrze. Tutaj czarne z-, zrobiły to, co mogły, żeby wygrać tę grę. Najpierw y, było trochę na niekorzyść czarnych, ale później czarne zrobiły to, co mogły. Em, możliwe, że kiedy białe tutaj uderzają, to też nie ma co wstawać. Może w ogóle już w tej chwili lepiej zagrać ten ruch. Jeśli już chcemy go grać. Nie jestem pewien co do tego zdania. Albo w ogóle jakoś tu. Trochę nieprzyjemnie. Hmm. Hmm. Gdzie to najlepiej zagrać? To już trzeba się robota spytać. No ale ten kształt no nie jest taki, taki wspaniały. A już na pewno nie, jeśli zostajemy zmuszeni do zagrania tego ruchu. To, to nie jest sukces dla czarnych. No dobra, no to chyba tyle o tej partii. No i właśnie wydaje mi się, że, że, że to tyle na dziś. Jest Likłe i Aśtaka, natomiast ja się nie przygotowałem do, do omawiania następnych partii, a też nie jestem pewien, czy omawiać partię z rundy drugiej czy trzeciej, bo w grupie B mamy partię z rundy Trzeciej dwie, ale jedna jest nierozegrana. To może lepiej poczekać na wszystkie gry z rundy czwartej. A w grupie C, no też jak na razie mamy wszystkie rozegrane z rundy trzeciej, a jeszcze nie wiadomo, czy wszystkie zostaną rozegrane z rundy, z rundy czwartej. Więc może za tydzień się spotkamy i albo za tydzień omówimy więcej gier, albo i za tydzień, i za dwa tygodnie sobie poomawiamy gry, mimo że już będzie sezon skończony, no ale to nie musimy się spotykać na zbyt długo przecież. Także dzięki za, za przyjście i jeszcze zostanie nam jedna gra do omówienia z grupy A i dużo gier do omówienia z grupy B i C na przyszły tydzień albo przyszłe dwa, dwa weekendy. Dobra, to tyle i cześć, cześć.